Zadanie 26 maj 2021. Z wierzchołków sześcianu losujemy jednocześnie dwa różne. Prawdopodobieństwo tego, że wierzchołki te będą końcami przekątnej sześcianu, jest równe. Ok, no to jak narysujemy sobie sześcian, już nawet nie licząc, jakie to będą te wierzchołki, to prawdopodobieństwo to będzie, ile mamy przekątnych? Stąd dotąd, stąd dotąd, stąd dotąd i stąd dotąd. Czyli losujemy jeden z wierzchołków u góry i przekątna to będzie wierzchołek po drugiej stronie i na dole. Czyli mamy cztery opcje, ale mogę to odwrócić i najpierw wylosować coś z dołu i wtedy przekątna to będzie coś u góry naprzeciwko. Czyli 8 opcji takich mam. A wszystkich możliwości wylosowania dwóch wierzchołków jest 8 za pierwszym razem, razy 7 za drugim razem. Ósemki nam się skrócą i otrzymujemy 1/7, czyli odpowiedź A.